Resztę równą 4 otrzymamy po podzieleniu liczby 7 przez następujące liczbę. Czyli dzielimy z resztą. I mamy tak, 28a plus 5 to się równa. 28 to jest 7 razy 4a plus 5. Czyli widzimy w tym zapisie, że naszą resztą będzie 5, czyli r równa się 5. Jak to się dzieje, że to widzimy? Nie wiem, czy pamiętasz. Weźmy na przykład 17 i podzielmy to przez 6. Mieści się tutaj 2 razy, 2 razy 6 jest 12 i mamy resztę 5, czyli 17 przy podzieleniu przez 6 daje resztę 2. To się równa 2 razy 6 plus 5, przepraszam, resztę 5 daje. I co ja tu chciałam powiedzieć? Ja wiem, że tak się dawno kiedyś, jak dinozaury chodziły, po świecie się zapisywało dzielenie z resztą, ale to zadanie na tym polega, żeby wyprowadzić sobie taką liczbę na końcu, która już się nie dzieli tak naprawdę przez naszą siódemkę. Bo popatrz w przykładzie kolejnym. 35x plus 18. 35 to jest 7 razy 5x plus 18. Zrobię jako 14 plus 4. Dlaczego jako 14? Bo wiem, że 14 dzieli mi się przez 7. A tak jak powiedziałam wcześniej, chcę doprowadzić do takiej postaci, że zostanie mi liczba na końcu, czyli tutaj ta czwórka, która już się nie dzieli przez 7. I teraz tak, co ja dalej zrobię, żeby to wszystko fajnie wyszło? 7 razy 5x plus 7 razy 2 i plus 4. Co tu zaszło? Więc tak, 135 zamieniłam na 7 razy 5 i to cały czas tu przepisywałam. 4 plus, 14 plus 4 to było to moje 18, ale to 14 zamieniło się tu na 7 razy 2, a tą czwórkę tu przepisałam tu. I co mi to wszystko daje? Tu mam 7, tu mam 7. To wyrzucam to przed nawias. W nawiasie zostaje mi to z tym znakiem i plus 2. Czyli mam 5x plus 2 i plus 4. Ta część mi się dzieli przez 7. Dlaczego? No zapisz sobie 7, 5x plus 2. Podzielić przez 7, to się skraca i zostało nam 5x plus 2. Więc wiem, że tutaj mam resztę równą 4. Czyli to jest moja odpowiedź, o którą im chodzi. Ale. Chodźmy do punktu C. Mamy 49y plus 14, to się równa. 49 to jest 7 razy 7 Y plus 14 to jest 2 razy 7, to się równa. To mamy, oj, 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 nie ten długopis. Tu mam 7, tu mam 7. No to wyrzućmy to przed nawias. 7 razy 7y plus 2. Ale tu nie mam żadnego plus coś tam, mam plus 0, mogę sobie zapisać. Czyli tutaj mam resztę równą 0. I podpunkt D, 14t plus 10, to się równa. 14t to jest 2 razy 7t plus 10 to jest 7 plus 3. To się równa. Tu mam 7, tu mam 7, więc wyciągam to przed nawias. W nawiasie mi zostaje 2t plus, to było 7 razy 1, czyli 1 i plus 3, czyli resztę otrzymałam równą 3. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, to pisz. Na moim kanale znajdziesz więcej zadań z tego typu. Także zapraszam.